Cześć widzowie, witam Was ponownie na kanale RK. W końcu mamy fantastyczną pogodę. Wiosna jest w pełni, 20 stopni ponad. Tak więc siedzimy sobie na jakiejś przydrożnej łące. Dzisiaj będzie taki króciutki materiał, ponieważ mamy taką mini, w miarę przyjemną recenzję. A więc Ulanzi ostatnio jakieś 2 tygodnie temu wypuściło nowy produkt, a jest to nowa opaska z montażem do GoPro oraz smartfonów, kto jak woli. Opaska się przedstawia w ten sposób. Oczywiście wszystko Wam będę pokazywał na przebitkach. Jest to model cm027. Opaska jest w cenie 12 dolarów na ten moment. To jest niecałe 60 zł z tego co pamiętam. Jeśli chodzi o zamówienie tej opaski, to ona w tym momencie będzie Wam szła z Chin, ponieważ jest to nowy produkt i nie ma go jeszcze w magazynach europejskich od Ulanzi, więc nawet jeśli zamówicie na tej europejskiej stronie Ulanzi, to i tak oni Wam wyślą z Chin tę opaskę. Ja tak właśnie miałem i to oczywiście zajmuje jakieś 15 do 20 dni. Tak więc co? Króciutko sobie omówimy tą opaskę, porobimy parę testów. No to jazda. A więc jeśli chodzi o budowę opaski, macie tak, dwa plastiki asekuracyjne, czyli z przodu na czoło oraz macie z tyłu, na tył głowy. Dalej to macie mocną, bardzo sztywną gumę, taką, że nawet nie musicie jej dobrze... Tutaj macie oczywiście możliwość regulacji, ale nie musicie tego robić, ponieważ wejdzie Wam praktycznie na każdy obwód głowy, także tutaj bez żadnego problemu. Tutaj macie po naciśnięciu tego przycisku możecie sobie ten uchwyt do montażu GoPro obracać o 360 stopni. To znaczy, że po prostu możecie sobie to GoPro czy nawet smartfona montować w poziomie oraz pionie bez żadnego problemu, jak tutaj wolicie, jak Wam wygodniej. Jeśli chodzi o cały zestaw, to w cenie 12 dolarów, czyli tych niecałych 60 zł, otrzymujecie tą opaskę. Tutaj macie śrubkę montażową do GoPro oraz otrzymujecie uchwyt na telefon, czyli po prostu macie cały zestaw od razu z możliwością montażu waszego GoPro bądź smartfona. Czym ta opaska się ogólnie różni od tych standardowych? No więc tym się różni, że ona nie ma tego górnego paska asekuracyjnego. On był po to, żeby wam trzymało to GoPro tak stabilnie, żeby wam się nie przechylało do przodu to GoPro na czole, jeżeli będziecie skakać albo cokolwiek innego takiego szalonego bardziej robić. Więc tu jest to tak rozwiązane, że po prostu teraz macie tą gumę no mocniejszą, jest odczuwalnie mocniejsza, że bardziej wam ściska głowę. I do tego macie te dwa plastiki takie asekuracyjne, które powinny wam trzymać to GoPro stabilnie. No więc mogę Wam powiedzieć po kilku testach, że trzyma Wam stabilnie. Jeżeli biegacie, jeżeli skaczecie, to nie ma żadnego problemu, aczkolwiek muszę powiedzieć, że nie jest to do wszystkich sytuacji, ponieważ jeżeli na przykład byście uprawiali jakieś dzikie rodeo, to na pewno ta opaska będzie Wam się lekko przechylała, więc tu Wam tak do końca w 100% wszystkiego Wam nie utrzyma, ale powiem Wam, że jest naprawdę bardzo dobrze i co jest właśnie fajnie zrobione, że nie ma tego górnego paska, bo to wyglądało, jakbyście mieli zamontowane jakieś homonto na głowie, także nie za ciekawie, naprawdę nie za ciekawie. Dalej co mogę Wam powiedzieć, to tak, tutaj oczywiście o tej regulacji powiedziałem, czyli macie tutaj regulację, ale tak jak wspomniałem wcześniej, nie musicie tego w ogóle z tego korzystać, ponieważ ta guma jest tak bardzo rozciągliwa, że spokojnie Wam wejdzie na każdy obwód głowy na najmniejszym rozmiarze. Jeśli chodzi o te plastiki asekuracyjne, to pod nimi macie w ogóle takie dwie poduszeczki i co jest w nich spoko, to to, że one są obie odpinane na rzepy, czyli ta z przodu na czoło oraz ta na tył głowy. I to jest genialne, ponieważ jak mamy takie gorące dni i nagrywacie jakąś sesję GoPro, no to na pewno ją przepocicie, ponieważ te poduszeczki są dosyć ciepłe i takie grube w miarę, więc spokojnie za każdym razem, jak skończycie sobie nagrywać, to spokojnie możecie sobie to wyprać, żebyście mieli gotową i świeżą opaskę na kolejne nagrania. Także to jest bardzo fajnie przemyślane. Ogólnie, jeśli miałbym powiedzieć minus tej opaski, ponieważ już chwilę ją testowałem, sprawdzałem, jak się sprawdza w terenie. Oczywiście pokażę Wam kilka ujęć w różnych sytuacjach. To minus jest taki, że tutaj macie, widzicie, jak macie ten cały ten plastik asekuracyjny na czoło, prawda? To tutaj macie tą gumę. I minus jest taki, że szkoda, że nie zrobili tej gumy tak szerokiej na szerokość tego plastiku, ponieważ ta asekuracja byłaby jeszcze lepsza i ten chwyt na głowę całkowity byłby jeszcze lepszy, także to by było już całkowicie takie perfekcyjnie by to było zrobione. Ta guma niestety jest troszeczkę węższa niż ten plastik, przez co właśnie przy takich dzikich, bardzo skocznych sportach, no może Wam się lekko to GoPro tak przechylać, ale to oczywiście wiadomo, że będziecie to czuć na głowie, aczkolwiek wiem, jak działa stabilizacja w GoPro, więc tego nawet w GoPro nie będzie tak naprawdę w ogóle widać. Tak więc co? Teraz przejdziemy sobie do kilku pokazówek. Pokażę Wam kilka przebitek w różnych sytuacjach, czyli podczas biegu w tej opasce, jakiejś przechadzki oraz może podczas jazdy samochodem. I co? Zapraszam do oglądania.
5, 4, 3, 2, 1.
Mission log 2050-01. The entire population is under sleep. Oxygen levels are normal. We arriving at the destination.
5, 4, 3, 2, 1.
No i co? To by było wszystko, jeśli chodzi o tę opaskę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do tego produktu, jeśli czegoś nie pokazałem, ale coś Was interesuje, macie jakiekolwiek pytanie, to zapraszam do sekcji komentarzy. Oczywiście postaram się każdemu pomóc w miarę możliwości, oczywiście jeśli będę mógł. I co? To by było wszystko. Jak zwykle widzimy się w kolejnym materiale. Dziękuję za dzisiaj. No i do widzenia.